No hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry no Oddmar. Pod ostatnimi odcinkami naprawdę wiele się działo, więc zobaczymy, co w tym etapie też się stało. Jak widzicie, no przeszedłem go, ale przed chwilą mi ucięło, ponieważ nie dotykałem tego no, ekranu. Przez to chciałem to zrobić i mam nadzieję, że fabuła się powtórzy, bo naprawdę, no, bo nagle mi zgasł monitor, no i po prostu no i mi ucięło mi nagrywanie, więc... Więc po prostu ja już e, wiem, co się stanie, po prostu żebyście tylko wy widzieli, co się stanie. No cóż, bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do oglądania.
Oddmar wasn't used to days like this. What was he even fighting for? If he somehow retrieved his villagers, would the chief still cast him out? Maybe, if he could capture the one responsible. Perhaps they'd forgive him for his life of cowardice. Goblin, shouted Oddmar, why are you watching me? I have questions for you. The creature bolted away, and Oddmar's attention turned to a wild boar. Please, noble beast, pleaded Oddmar, help me catch that monster.
No, no jak widzicie, teraz na niego sobie no, wsiądziemy, no i będziemy tak e, ruszać w drogę. Ło! Oj. Okej. Dobra, teraz tu. Ale spokojnie, najtrudniejsze no jeszcze przed nami, bo ja już to grałem, nie, no i mnie, no i właśnie to potem mnie wywaliło, więc... Więc ja wiem, o co chodzi. Dobra. Dobra. Wiecie co, może potem ten checkpoint. Dobra, e, zginąłem, ale chciałem potem po, po niego pójść. Może on mi się zapisze. Zapisał mi się? Tak, zapisał mi się. Kolejny checkpoint. Pójdziemy tu. Teraz tu. Aha, tu trzeba na, na czas, okej. Bo tego jeszcze mi mimo to nie wiedziałem. Okej. Kolejny checkpoint. Ja mówiłam, najtrudniejsze jeszcze przed nami i ono będzie prawdopodobnie to i zaraz. Aha! Dobra. Dobra. I, z-, i powinniśmy tu się za chwilę obrać. Właśnie, to jest właśnie n-, najtrudniejszy etap. Ło! Nadal ja! Jasny gwint. Nie? Poprzednio mi jakoś jakbym to lepiej przeszedł.
Dobra. Ajaj! No właśnie, no. E, no ostatnio to jakoś le- lepiej to przeszedłem. A to już jest, to już, bo to już była no, końcówka sama. Nie! Dobra. Was przepraszam, że trochę tak no krzyknąłem. Ej, no co jest? Przecież no to nawet szans nie miałem tu nawet przejść. Nie no, ale to sobie chciałem wy wyważyć, no nie no. Poczekajcie, bo to muszę po raz kolejny przejść. Nie! Dobra. No nie, no ja nie chciałem tu. Mamy serduszko. Przeszliśmy. Aj! No, co się dzieje? No słuchajcie, nie mogę się ruszyć nawet. Dobra, e, e, ostatnie podejście, no i robię e, no cięcie. Bo, bo, bo coś nie wychodzi. Co się dzieje? Dobra, mamy serce. Biegniemy. Ajaj, no nie, nie, ja jeszcze nie zdążyłem nawet skoczyć. Dobra. Tak? Udało się nam. Tak. No i dobra, słuchajcie, mamy zakończenie etapu. Bardzo był on według mnie trudny. I powinna tutaj być eno fabuła.
Oddmar had found a great friend in the boar. Even though they'd lost track of the goblin, the boar had given him more help than anyone in recent years. Just as Oddmar bid his new friend farewell, suddenly the fairy from his dream appeared. I didn't grant these powers so you could spend your days chasing monsters, said the fairy pointedly. Oddmar was surprised and said, I thought you only existed in my dream. I gave you these powers for a reason, said the fairy. We need your help, Oddmar. Oh, uh, help with what? Oddmar asked reluctantly. My people are gone. I need to find them. You have to save the forest, said the fairy. You have to restore balance to the world.
Restore balance? Oddmar started, but he was interrupted by a loud growl emanating from the forest. You have to hurry, said the fairy. We don't have much time, Oddmar. And in a flash, she was gone.
Dobra, słuchajcie, no i takim oto pięknym e, no, sposobem zakończymy ten poziom i mi się, i mi się wydaje, że ten, który teraz przejdziemy, to będzie już prawdopodobnie no, ostatni, ponieważ, ponieważ tu widzę czaszkę i już więcej jakby nie ma miejsca na więcej jakby e, e, poziomu, więc trzymajcie się ciepło, no i, no i to już będzie prawdopodobnie ostatni odcinek, więc, więc proszę was, to, to śledźcie mój kanał, no i zobaczymy, co się stanie dalej. No cóż, ja już nie przedłużam. No i cześć, pa, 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 hej.